Gutek, ja to się czasem zastanawiam, wiesz, czy całe to gadanie o zabawkach dla psów to nie jest tylko i wyłącznie wymysł ludzi. Wiesz, nie chce im się bawić z psem, to dają mu zabawkę.
Wymysł? Ty to dopiero jesteś wymysł. Ale skoro już zaczynasz, to powiedzmy sobie szczerze. Temat jest poważny. No więc właśnie, dzisiaj rozwalimy mit. Czy pies naprawdę potrzebuje zabawek?
Gutku, to się zaraz okaże.
O, gość specjalny! Cześć!
Tęskniliśmy. Czy pies naprawdę potrzebuje zabawek, czy to tylko ludzki wymysł?
Tak, pies potrzebuje zabawek, ale nie każdy pies potrafi się bawić zabawkami.
To ja miałem mówić!
A zabawa to nic innego jak realizacja łańcucha łowieckiego. I tam pies eksploruje, namierza swoją ofiarę, skrada się do niej, biegnie, chwyta, rozszarpuje i w naturze by ją zjadał, ale teraz nie zjada, ponieważ ty karmisz swojego psa. I jeżeli my, ludzie, potrafimy się w ten sposób bawić z psami, one są szczęśliwe, bo realizujemy ich naturalne potrzeby. Zaspokajamy je i wtedy nie demolują domu, nie ma z nimi problemów behawioralnych i są szczęśliwe. A przecież dla nas, opiekunów, to jest najważniejsze.
Jakie zabawki są najbardziej rozwijające dla psa?
Najbardziej rozwijającymi zabawkami dla psa są zabawki interaktywne. Wszystkie te zabawki możesz mieć w domu i na pewno je masz. Zacznij od tego, że przestawisz miskę do góry nogami. Ułożysz na niej jedzenie, a nie w niej. Zaskoczysz w ten sposób psa. Tutaj będziesz wydawał pokarm wolniej. I teraz uwaga, kolejną moją propozycją zabawek interaktywnych jest pokrywka. Na pewno też masz takie urządzenia u siebie w domu. Tę pokrywkę możesz wysmarować mokrym pokarmem, ewentualnie jeżeli Twój pies ma alergię pokarmową, namocz ten suchy pokarm, w której w tej chwili pies spożywa i wysmaruj ją najpierw z tej strony pokrywki, a później połóż pokrywkę w ten sposób i jak pies będzie ją zlizywał, czyli będzie zlizywał z niej pokarm, ona będzie pracowała interaktywnie. Co to mu daje? Pies musi pomyśleć, musi się przyzwyczaić do tego, że ten przedmiot się rusza, czyli jest substytut polowania. Dodatkowo możesz nakarmić psa z łyżek. Ułóż kilka łyżek o różnych wielkościach na podłodze, odsuń je w ten sposób, żeby nie dotykały siebie nawzajem i rozłóż, czy to suchy pokarm, czy mokry, ten, który zazwyczaj pies zjada, na łyżkach. Następnie możemy wypracować tutaj socjalizację dźwiękową i pracę w ogóle z dźwiękiem. I możesz połączyć te elementy, czyli na pokrywce układasz łyżki, dodajesz pokarm i to wszystko jest interaktywne, bo pies eksploruje, bo pies nawęsza, bo pies rusza te przedmioty czy łapką, czy pyszczkiem. Kolejny sposób karmienia interaktywnego to są różne rzeczy z półki dla dzieci. Ja mam tutaj Taką foremkę, którą używamy w piaskownicy. Do tej foremki też możesz włożyć pokarm, zarówno do jej czapeczki, jak i tutaj w rożek. I w ten sposób możesz nakarmić psa. Pies będzie tutaj eksplorował, będą pracowały jego fafle, będzie pracował język, co powoduje zrelaksowanie, czyli lizanie, żucie i gryzienie to są podstawowe rzeczy, które możesz zaspokoić jako psią potrzebę podczas karmienia. Kolejna moja propozycja, szczególnie w domach, gdzie są dzieci, to jest, słuchajcie, lejek. Możesz kupić takie lejki w różnych kolorach, przy okazji przy karmieniu będzie kolorowo i w czasie pory karmienia wkładasz jedzonko tutaj do lejka, dziecko trzyma z tej strony i podaje psu pokarm. Wtedy budujesz prawidłową relację pomiędzy psem i dzieckiem. Niektóre dzieci nie chcą dotykać pyska, nie chcą dotykać karmy, bo ich to przeraża albo nie chcą mieć śliny na rączkach, więc w ten sposób można też interaktywnie karmić psa. Co nam to daje? Pies się relaksuje, bo pamiętajmy, jeżeli pies jest zestresowany albo się nudzi, to musi mieć wyzwania. Czyli cały czas myślimy o tym, że pies zaspokaja swoją potrzebę eksploracji, polowania, zdobywania. I tu właśnie przez ten pryzmat karmienia interaktywnego będzie sobie, w cudzysłowie, polował na jedzenie. Dodatkowo do miski, jeżeli włożymy pokarm, możemy włożyć też lejek. Pies będzie go delikatnie przesuwał, będzie tu się odbywała eksploracja. Cały czas pies dotyka swoich wibrysów, reaguje fafle, reaguje przy tym pobieraniu pokarmu i wylizywaniu mięśnie yy, skroniowe. To się przyda dla psów, które dużo wokalizują, a dodatkowo ma z tego fan. I kolejna moja propozycja karmienia interaktywnego to, uwaga, ściereczka kuchenna, na którą układamy pokarm, zawijamy jak rolatkę, czyli tu układacie sobie pokarm, zawijamy jak rolatkę to wszystko, zostawiamy, uwaga, taki kawałeczek, układamy na podłodze i pies będzie rozwijał i zjadał z tej rolatki pokarm. I to jest karmienie interaktywne i gadżety, które masz w domu i możesz sprawić psu wielką przyjemność. To walka z nudą, to cały czas budowanie pozytywnej relacji między tobą i psem. Karmienie interaktywne daje psu poczucie sprawczości, myślenia i zdobywania. A właśnie w tym o to chodzi, żeby pies zdobywał. Podczas tego karmienia interaktywnego pies pozytywnie się myśli, bo zrelaksowany pies to szczęśliwy pies i szczęśliwy opiekun.
Czy zabawki z piszczałką są dobre dla psa?
Zabawki z piszczałką nie są dobre dla wszystkich psów. Co tutaj się dzieje? Zabawka piszczy. Pies ją cały czas gryzie, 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 gryzie albo rozpruwa. Wypruwa piszczkę i w końcu ją przegryza i ona przestanie piszczeć. O czym to świadczy? Oczywiście, że to jest kolejny etap realizacji łańcucha łowieckiego, czyli jeżeli pies dopada do swojej ofiary, do swojego obiadu, to chwyta, gryzie, zabija. Na początku ofiara piszczy.
Piszczenie takie nadmierne i zabawa zabawkami piszczącymi powoduje zanik inhibicji gryzienia, czyli siły używania szczęki. Jeżeli pies ma dużo zabawek, które piszczą i bawi się nimi, a ty nie masz nad tym kontroli, to wzrasta w nim poczucie jeszcze mocniejszego gryzienia, czyli właśnie brak umiejętności, delikatności w gryzieniu, w pobieraniu przedmiotów, w zabawie z innymi psami czy w zabawie z tobą. Czym to skutkuje? Taki pies wchodzi we frustrację, w zachowania nawet agresywne, nie potrafi się powstrzymać, dlatego że ta zabawka piszczała, dopóki piszczałka nie uległa zniszczeniu. Więc zabawki piszczące nie są przeznaczone dla wszystkich psów, powinny być używane z dużą rozwagą. Ale gdzie możesz je wykorzystać? Użyj zabawki piszczącej jako awaryjnego przywołania swojego pupila. Czyli jesteś na spacerze, pies odbiegł od ciebie, wołasz go raz, drugi, trzeci, nawet może używasz gwizdka, a on nie reaguje, to wtedy z pomocą przyjdzie ci zabawka piszcząca. Miej ją z tyłu, w kieszeni, czy w plecaku, czy w saszetce i w sytuacji właśnie awaryjnej zapiszcz tą piszczałką. Jak pies przyjdzie, chwilę się nią pobaw, czyli jest to nagroda za to, że pies przyszedł, i schowaj. Czyli nie pozostawiaj zabawek piszczących sam na sam z psem, bo wtedy pies traci umiejętność delikatnej zabawy, delikatnego gryzienia. Zanika inhibicja gryzienia.
Jeśli pies rozszarpuje pluszaki, czy to znaczy, że jest agresywny?
Rozszarpywanie pluszaków może świadczyć o kilku bardzo ważnych zachowaniach psa. Pierwszy z nich to jest oczywiście realizacja instynktów łowieckich, ale ta bardziej ważniejsza kwestia to są problemy behawioralne, czyli pies może mieć tak dużo nagromadzonych emocji, niezrealizowanych potrzeb indywidualnych, że stara się je samodzielnie rozładować na zabawkach, na meblach bardzo często i wtedy je rozrywa. To, co jest niebezpieczne, to oczywiście pożeranie tego wszystkiego, co jest w tej pluszowej zabawce. Natomiast nie świadczy to o tym, że pies jest agresywny. Jeżeli to dotyczy Twojego pupila, skonsultuj się z behawiorystą, przeprowadźcie tutaj rozmowę i zastanówcie się, co wpływa na to, że pies jest tak mocno zestresowany, sfrustrowany, być może ma niezaspokojone potrzeby i rozładowuje te wszystkie emocje właśnie na zabawkach pluszowych. Te zabawki pluszowe mogą stanowić dla niego zagrożenie. Bardzo często na zabawkach pluszowych są oczka czy noski, które pies może połknąć, a dodatkowo wypełnienie tych zabawek pluszowych, jeżeli pies zostanie z taką zabawką sam na sam, może spowodować problemy w układzie pokarmowym. Uważaj na te zabawki pluszowe, uważaj na swojego psa i staraj się zadbać o niego w taki sposób, żeby zniwelować to zachowanie. Zamiast zabawki pluszowej podaj mu odpowiednie gryzaki, na których rozładuje swoje emocje.
Czy pies może mieć za dużo zabawek?
No oczywiście, że tak. To jest tak samo jak z dziećmi. Jeżeli mają mnóstwo zabawek, które leżą na podłodze, na meblach, wszędzie, on ich po prostu nie zauważa. Co mogę Ci poradzić w tej sytuacji? Zostaw mu dwie lub trzy zabawki bezpieczne i wymieniaj je co drugi, trzeci dzień. Wtedy zawsze będzie czekał na te nowe zabawki i będzie się nimi cieszył.
Może ja sobie pójdę po prostu.
Jakie zabawki mogą być niebezpieczne dla psa?
Przede wszystkim te, które są zużyte, które są zepsute, nadgryzione, przegryzione, więc sprawdzaj regularnie stan zabawek, z którymi obcuje Twój pies. To, co jest istotne przy tych wszystkich zabawkach, to to, czy one są odpowiedniej wielkości. I tu uwaga na wszystkie małe zabawki przy dużych pieskach. Grozi to zadławieniem, czyli jeżeli pies na przykład bawi się małą piłeczką, może ją połknąć bądź się nią zadławić. Jeżeli są małe pieski i mają zbyt duże zabawki, mogą nadwyrężyć przede wszystkim odcinek szyjny kręgosłupa. Dobieraj te zabawki z rozwagą, patrz na to, czy one nie mają jakichś elementów, które pies może odgryźć, połknąć, czy nie mają metalowych elementów, które mogą uszkodzić pysk psa, czy mogą utknąć w szczelinach międzyzębowych. To, co jest bardzo ważne przy zabawkach, to jest też ta kwestia, z czego ta zabawka jest wyprodukowana. Kupuj zabawki, które są bezpieczne, zdrowe, bo bardzo często zapach zabawek i substancje, z których są wykonane, powodują uczulenia. Dobieraj zabawki z rozwagą i sprawdzaj ich stan. Jeżeli są nadgryzione, nie bądź sknerą, wyrzuć i kup nową zabawkę. Przecież chodzi tu o zdrowie i bezpieczeństwo Twojego pupila.
Czy zabawki mogą pomóc w samotności i, i czy mogą pomóc z lękiem separacyjnym?
Kochani, zabawki mogą być dodatkiem do pracy behawioralnej. Nie unikniecie tej pracy behawioralnej. Zabawka może rozładować emocje, ale pamiętajmy o tym, że jeżeli pies ma lęk separacyjny, jest do ciebie nadprzywiązany, to on nie myśli o zabawie, on tęskni, on ciebie nawołuje. Więc najpierw praca behawioralna, wybaw się z psem, naucz go tego, że może spokojnie czekać na ciebie i wtedy na pewno zauważy, że proponujesz mu również fajne zabawki. Zabawki, którymi będzie się interesował, będzie się nimi bawił w oczekiwaniu na Twój powrót do domu.
Jak dobrać zabawkę do wieku psa?
Bardzo ważne jest to, z czego ta zabawka jest zbudowana i oczywiście w jakim wieku jest Twój pies. Zaczniemy od szczeniaków. Szczeniaki potrzebują zabawek miękkich, dlatego że wymieniają zęby. Mają bardzo często opuchnięte w tym czasie dziąsła, co jest naturalne w tym etapie. I tu sprawdzą się zabawki materiałowe, które dodatkowo możesz zamoczyć i schłodzić, albo chowając je do zamrażalnika, albo do lodówki. Ten chłód będzie pomocny właśnie w nabrzmiałych dziąsłach, w tym bólu dziąseł, będzie go niwelował. Jako gryzaki naturalne możesz podać twardsze gryzaki, będą służyły temu, żeby pies troszeczkę zrelaksował swoją szczękę. Uwaga na wielkość zabawek. Dla szczeniaków nie można podawać zbyt ciężkich zabawek, dlatego że układ wzrostu jest w fazie rozwoju. Zabawki zbyt ciężkie będą obciążały układ mięśniowo-kostny i tu mogą powstać już wady rozwoju.
Uważaj przy doborze tych wszystkich zabawek, aby nie były za małe, bo grozi to zadławieniem lub połknięciem danego przedmiotu. Przy zabawkach typu pluszowe uważaj na noski, na oczka czy na guziczki i na wypełnienie. Nigdy nie pozostawiaj zabawek pluszowych sam na sam z psem, szczególnie ze szczeniakiem, który uczy się dopiero korzystania z tych zabawek, bo nigdy nie wiemy, jak odporna na Twojego szczeniaka jest zabawka. Przy wieku nastoletnim i dorastaniu psów wybieraj takie zabawki, które będą rozładowywały ich emocje, bo przecież tam hormony buzują, tych emocji jest tak dużo, więc tu przydadzą się zabawki troszeczkę bardziej odporne, troszeczkę twardsze. Konsystencja tych zabawek będzie pozwalała na to, aby pies rozładował na nich swoje emocje. Jeżeli chodzi o psy dorosłe i staruszków, seniorów, tutaj trzeba dobrać do indywidualnych potrzeb zabawkę. Jedne będą wybierały dalej te twarde, inne będą zakochane w piłkach, jeszcze inne będą wolały szarpaki. Pamiętajmy też o tym, że w zależności od tego, co dzieje się w Twoim życiu i w życiu Twojego pupila, pies może zmieniać upodobania co do zabawek. Będzie chciał na przykład rozładować emocje i będzie więcej chciał się szarpać, a jeżeli będzie zrelaksowany, będzie myślał o tym, co by można było porobić interaktywnie.
Czy każda rasa ma takie same potrzeby zabawkowe?
Oczywiście, że nie. Każda rasa została stworzona w określonym celu i ma określone predyspozycje. A co więcej, w każdej rasie psy mają indywidualne potrzeby co do zabawy. I tak na przykład retrievery uwielbiają nosić przedmioty i aportować. Owczarki uwielbiają biegać, zaganiać, pilnować, chwytać. A co z kundelkami? Kundelek to nic innego jak zlepek różnych genów. To hybryda. To jedna wielka niewiadoma. Obserwuj go i zaproponuj mu taką zabawę, w której zrealizujesz się razem z nim.
A jak się bawić z psem? Zabawkami? Czy zabawki to jest coś, co powinien mieć sam dla siebie?
Uwaga, wspólna zabawa to jest coś wspaniałego, to jest coś wielkiego. Dlaczego? Dlatego, że wspólna zabawa cementuje Twoją relację z psem. Pamiętajmy o tym, że nigdy nie wybawimy naszego psa tak mocno, jak on wybawi się ze swoim kumplem psim. Dlatego musimy tak układać zabawę, takie zabawki dobierać, żebyśmy byli w tej zabawie dla swojego psa atrakcyjni. Czy pies powinien mieć zabawki dla siebie? I tak, i nie. Możemy wykorzystać zabawkę do tego, że pracujemy z psem, jesteśmy na szkoleniu i w trakcie nagradzamy go zabawką. Taka zabawka jest dostępna tylko i wyłącznie na szkolenia, czyli pies nie powinien jej mieć dla swojego użytku i ona nie powinna być taka nudna, leżąca zawsze na podłodze czy na posłaniu psa. Kiedy zabawki powinny być dla psa dostępne? W momencie, kiedy wychodzimy z domu. I to muszą być też zabawki, które będziemy rotować, będziemy je wymieniać, żeby pies zawsze chciał się nimi bawić i zajmować. Pamiętajmy o tym, że te zabawki, chęć zabawy i dobór zabawek to jest kwestia indywidualna. Im lepiej poznasz swojego psa, tym lepiej zabezpieczysz jego potrzeby.
No i to jest wyczerpująca odpowiedź, która mnie satysfakcjonuje osobiście.
To co, chyba kończymy ten odcinek.
Chyba już teraz wszystko wiecie na temat zabawek, zabawy z psem, spełniania psich oczekiwań. Bawcie się dobrze. Cześć!
No to dziękujemy pięknie za podzielenie się z nami swoją obszerną wiedzą. Gutek, podziękuj pięknie za podzielenie się z nami obszerną wiedzą.
Dziękuję bardzo za wiedzą.
No, pa!
Pa! Hej, zapraszamy do naszego sklepu internetowego.
Tak, tak, kupcie jedzonko swoim zwierzątkom. Mia, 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 mia.